Nowa odsłona Teatru S to nowa for-, formuła, którą się posłużyliśmy do produkcji tego spektaklu. Jest to opowieść o zwykłej rodzinie, rodzinie europejskiej. Nie, nie określamy miejsca, w którym się ta rodzina znalazła. Może to być rodzina polska, może być włoska, hiszpańska, każda dowolna rodzina. Spektakl mówi o różnych wydarzeniach tej rodziny, o jej przypadłościach, o różnicach charakterów, o jej indywidualności, każ-, każdego indywidualności. Także jest bardzo bogaty w ekspresji, w swojej wymowie, jest bardzo żywy, są sceny bardzo ekspresyjne i spowolnione, pokazujące, że życie też chwilami zwalnia. Mówi, mówimy o spektaklu pod tytułem Pokój, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, Teatru S, który po raz kolejny pokazuje swoją premierę na eksperymencie festiwalu, którym jest współtwórcą tego festiwalu od samego początku. Festiwal trwa od trzynastu lat i co roku przybiera inną formułę. W tym roku jest powrót do poprzednich edycji, czyli do takiego bardzo bogatego programu oferowanego dla każdego widza, od najmłodszych przedszkolaków po najstarszych seniorów, którzy mogą również oglądać, słuchać tego, co proponuje festiwal. Co jeszcze?